Powiem wam tyle, więcej spędzam czasu z zebrą w pokoju niż ze swoją żoną. Tu już wyścig się zacznie od piątego etapu tak naprawdę. Będzie ciężki. Piąty etap wyjeżdżamy prawie na 2000 metrów, więc jak Vuelta, ciężka. Tutaj, jeżeli pogoda dopisze, jest fajna pogoda, ciepło, ja lubię taką pogodę, to powinno być naprawdę dobrze i fajnie.
You were sick at the beginning of the Vuelta and now you win a mountain stage.
No, w sumie oczekiwania są
How do you feel?
dobre z samej drużyny i myślę, że walka o pierwszą piątkę fajna by była, żebym po prostu był tam z najlepszymi góralami, poprawić wynik z Giro, szóste miejsce, fajnie by było, a co będzie więcej, będzie lepiej. Myślę, że już po siódmym etapie już będzie widać, kto ma formę na Vuelcie Espanii. Na każdym wielkim turze i to nie było spięcie, bo już była fajna pozycja wyjściowa, naprawdę nie miałem spięcia, po prostu to zadecydowało, nie wiem, nawet sam mój trener nie wie, co się działo, dlaczego miałem takie 2 dni kryzysu, że po prostu nie mogłem jechać, męczyłem się na rowerze. Szczerze powiem, że pod Mortirolo tam było zimno, tam było 2 stopnie, ale to też nie chodzi, że zimno, zaczął deszcz padać. Ja myślę, że miałem te naprawdę 2 etapy, miałem tak ciężkie, że tam straciłem, na tych dwóch etapach straciłem 3,5 minuty, a byłem bardzo wysoko w klasyfikacji generalnej, byłem czwarty. Nie wiem, co się działo, nagle mięśnie przestały pracować i przestały pracować. Było mi naprawdę ciężko, były ciężkie mięśnie miałem, nie regenerowałem się tak, jak chciałem. Już po dniu przerwy czułem nie zmęczenie takie fizyczne, tylko po prostu tak jakby nogi nie pracowały, nie miałem takiego rytmu w nogach i ciężko mi było, ale przezwyciężyłem to i zdążyłem skończyć wyścig w pierwszej szóstce. Czasami jest ciężko walczyć z tą presją, że naprawdę jeżeli kibice wymagają od ciebie i ja sam czasami wymagam od siebie więcej niż kibice ode mnie wymagają. Mam większy luz z drużyny strony niż ze strony czasami mediów czy kibiców, ale dużo mi pomagają właśnie kibice, bo czasami jak mam więcej presji, no jest ciężko czasami, a czasami jest fajnie. W zupełności chciałbym mieć taką Vueltę jak 2015, czyli ostatni tydzień mieć od drugiego tygodnia iść naprawdę mocno i żebym nie przesadził w tym pierwszym tygodniu. Ale tutaj miałem jednak, myślę, że zdecyduje ten plus, że miałem jednak tą przerwę po Giro, pomiędzy Giro a Vueltą Tour de Pologne. Przygotowanie, jeszcze takiego przygotowania nie miałem pod względem wypoczynku pomiędzy dwoma turami.
I szczerze mówiąc, czuję się dobrze, czuję się bardziej wypoczęty. Cały czerwiec prawie w domu spędziłem, lipiec już na zgrupowaniu, ale to mi dużo dało zregenerować się fizycznie i psychicznie, bo nie miałem zarzuconych wyścigów jeden po drugim. Po 5 latach od 2014 do 2018 prawie jeździłem Giro, Tour, Tour, Vuelta, więc naprawdę ciężko było, nie było łatwo. A teraz miałem taką trochę przerwę, więc fajnie, że Bora Hansgrohe mi dała taką troszeczkę przerwę, że mogłem się zregenerować. Będę starał się odpłacić na tej Vuelcie, że miałem troszeczkę przerwy i no naprawdę dało mi to dużo i też spędziłem trochę czasu z rodziną i później mogłem potrenować na wysokości i przed Tour de Pologne, i po Tour de Pologne, więc powinno być ok. Jeżeli wróciłem po Tour de Pologne i pojechałem od razu w góry, tam też dołożyłem troszeczkę do pieca, potrenowałem jeszcze mocno. Chciałbym się czuć dobrze, ale też żebym nie miał żadnego pecha, bez żadnych kraks, bez żadnych gum. Dojechać do Madrytu, a co będzie w Madrycie, to jak wam powiem, no chciałbym skończyć ten wyścig minimum w pierwszej piątce.